Siemanko, z tej strony Alexinio, a przed wami nowa seria z trybu kariery w FIFA dwadzieścia trzy. Dziękuję za tak liczne głosowanie, za to, że oddawaliście tak chętnie głosy. Wygrał moim zdaniem kandydat dość niespodziewany, no bo wygrała Hertha Berlin. W momencie, gdy to nagrywam, Hertha ma ponad pięćdziesiąt procent waszych głosów, także dziękuję wam za to, że oddaliście swoje głosy. No ale Hertę będzie prowadził nie kto inny jak Mirosław Klose. Uważam, że to jest idealna okazja, żeby pan Mirosław Klose został trenerem w Bundeslidze. No już był w Bayernie Monachium, ale w młodzieżowych zespołach i chyba przy zespole rezerw, więc czas na to, żeby Mirosław dostał szansę na prowadzenie zespołu bundesligowego. No i wydaje się, że Hertha, którą trzeba bardzo mocno odbudować, która po prostu no, nie gra tak jak powinna. Hertha obecnie w strefie spadkowej. Nagrywam to w sobotę, więc nie wiem jak, jakie będą wyniki w, tym, w ten weekend Herthy, także ciężko mi powiedzieć, ale no, na obecny moment znajdują się w strefie spadkowej, no i Mirosław Klose musi zapobiec temu, żeby ten zespół tak nisko upadł. Oczywiście naszym celem na pierwszy sezon będzie no po prostu spokojne jego przegranie, zbudowanie podstaw zespołu, jakichś filarów tego klubu. Także na początku na pewno będzie no po prostu wielka przebudowa, wielki plac budowy. Oczywiście gramy surowo. Legendarny pięć minut euro, no bo też będziemy grać te spotkania, więc wydaje mi się, że to będzie ok. Wyłączymy reprezentację, to nie jest nam potrzebne. Nie będę chciał tutaj prowadzić reprezentacji żadnej, także możemy chyba na spokojnie ruszać. Ja też liczę na wasze propozycje, jeżeli chodzi o wzmocnienia do Herthy Berlin, no ale może też kogoś byście chcieli pożegnać. Ja już mam gdzieś mniej więcej stricte kogo chcę usunąć z tego klubu, kogo chcę zostawić, na jaką pozycję chcę ściągać, to oczywiście wyjdzie wszystko w praniu, ale no gdzieś taki wstępny zarys mam. Tu sobie nadpiszemy tą karierę. No i cóż, Mirosław Klose trenerem Herthy Berlin. Oficjalne zaprezentowanie pana Mirosława. Więc witamy Mirka. No i Mirosław, miejmy nadzieję, że poprowadzi ten klub do zwycięstwa. No okej, mamy turniej przedsezonowy. Hiszpania tutaj jest najbardziej grana. Tu mamy z kolei Włochy i Anglię. A tutaj same Włochy. Wydaje mi się, że najlepiej chyba by było tutaj się zmierzyć z zespołami. Wiem, że jest najmniejszy budżet, ale z zespołami, które gdzieś tam mogą być w naszym zasięgu, jak Crystal Palace, coś tego typu. No ale dobra, przechodzimy do zespołu. Ja też chciałbym się skupić tylko na paru narodowościach w Hercie, no bo jeżeli, jak spojrzymy na te wszystkie nacje, jakie tu mamy, no to jest jeden wielki miszmasz, jedna wielka wieża Babel, więc tu naprawdę przyda się sprzątanie i to taką porządną miotłą. Mamy Szwolowa, który jest wypożyczony do Schalke, to niech tam będzie, bo on nam się i tak nie przyda. Mamy Runę e, Jarsteina i on kończy karierę po tym sezonie. Na pewno na swój sposób jest to jakaś legenda Herthy.
Dużo lat w niej spędził, wydaje mi się, że chyba aż dziesięć w dwa tysiące trzynastym roku tam Rune przyszedł, jeżeli mi pamięć nie myli. Ale no niestety, sprzedamy cię Rune, mnie to nie interesuje, że ty kończysz karierę. Mamy Roberta Kwasigrocha, Niemca. Tutaj mamy dla niepoznaki. Oczywiście nazwisko mylne, może zmylić, ale no Robert, wydaje mi się, że wypożyczenie w twoim wypadku. Tjark Ernst to samo. Naszym numerem jeden będzie Oliver Christensen. Ale też zobaczymy z biegiem czasu, jak to będzie. Jest Marvin Plattenhardt, były zawodnik Eintracht Nürnberg, który jest kapitanem Herthy. Wydaje mi się, że Plattenhardta raczej się pozbędziemy. Mittelstädt z nami zostanie, nawet kończy mu się kontrakt. Linus Gechter, on wróci z wypożyczenia. Ja chciałbym na tego młodego chłopaka postawić. Mamy yy, Omara Alderete, który jest wypożyczony do Getafe. Zobaczymy. Mamy Martona Dardaja, który też będzie moim podstawowym wyborem. Mark Oliver Kempf jak najbardziej może zostać. Jest Filip Uremowicz, były zawodnik Rubina Kazań, do którego też, z którego też przyszedł do Herthy. No ale tutaj siedemdziesiąt overalla, dwadzieścia pięć lat, nie bije jakimś od niego dużym chyba potencjałem, więc sprzedamy go. Augustin Rogel, Rogel, Rochel, nie wiem, dwadzieścia cztery lata, siedemdziesiąt dwa oceny ogólnej. Na razie zostaniesz, myślę, że do rotacji. Mamy Kempfa, Gechtera, Dardaja i Rogel może być, to mamy czterech. Okej, Zefiuk jest wypożyczony do Hellasu Verona. Jest John G. Kenny. Chyba jego najlepszy sezon w życiu to był w Schalke, ten sezon przedpandemiczny i pandemiczny, czyli sezon dwa tysiące dziewiętnasty dwa tysiące dwudziesty. No i po tym już jak Schalke wróciło po tym okresie kowida, no to Kenny już nie wrócił do formy. Mamy też Petara Pekarika, który jest legendą też Herthy, no trzydzieści pięć lat, praktycznie większość kariery w Hercie, wcześniej w Wolfsburg, no ale to tak <laughs> przynajmniej też dziesięć lat temu. No ale Peter Pekarik odejdzie z Herthy, no on nam jest niepotrzebny. Jest Julian Eichberg, Eichberger, przepraszam, wypożyczenie. Askasibar jest wypożyczony do Estudiantes i niech tam będzie, my go nie potrzebujemy. Jest Lucas Tousart, na nim bym gdzieś też troszkę zespół pobudował. Jest to zawodnik na pewno o wielkich umiejętnościach, były zawodnik Olympique Lyon. Mamy również Iwana Sunicza, Szunicza wypożyczonego z Birmingham City. Jakichś planów z nim nie wiąże. Ansar Aksakal. Wydaje mi się, że to jest jakiś chłopak z Akademii Herthy. dwadzieścia lat, sześćdziesiąt dwa oceny ogólnej do wypożyczenia. Shidera Ejuke. Myślę, że to będzie nasz podstawowy wybór, jeżeli chodzi o lewą flankę. Na prawej i lewej mamy też Keliana Ensone, dwadzieścia lat, sześćdziesiąt cztery oceny ogólnej. Wypożyczenie.
Myziane Maolida, dwadzieścia trzy lata, siedemdziesiąt jeden oceny ogólnej, out. Po prostu na listę transferową jest Martin Winkler, wypożyczony do S V Waldhof Mannheim, jeżeli mnie się nie myli pamięć. <laughs> dziewiętnaście lat, sześćdziesiąt trzy oceny ogólnej, zobaczymy, czy coś z niego będzie. Jest Suat Serdar. No i może to będzie wam się wydawać dziwne, ale ja Suata sprzedam, po prostu tego zawodnika nie lubię. Jako kibic Schalke mam do niego niesmak, więc ja go w tej karierze nie chcę i będzie od nas odchodził po prostu. Jean-Paul Boetius, wydaje mi się, że jako rezerwowy Boetius może się nadać. Jest Kevin Prince Boateng. Ja nie wiem, jak ten zawodnik trzyma się jeszcze w Bundeslidze i my go nie chcemy. trzydzieści pięć lat, siedemdziesiąt trzy oceny ogólnej. Fajnie, że jesteś, ale może być gdzie indziej. Marco Richter z nami zostanie. Dodi Lukebakio również z nami zostanie. Scherhant, Derry Scherhant, dziewiętnaście lat, sześćdziesiąt dwa oceny ogólnej, wypożyczenie. Stevan Jovetic. No i tutaj wydaje mi się, że Stevan Jovetic może z nami zostać. Na pewno jest to snajper, który ma bardzo duże doświadczenie. Zobaczymy jeszcze, jak będziemy chcieli grać, bo jeszcze jakiegoś tam głównego zarysu grania nie mam. Na pewno czwórką z tyłu, chociaż to też wyjdzie w praniu wszystko. Ale Jovetic wydaje mi się, że może się przydać. Może grać i na napastniku, i na S P O, więc przydatne. Ruben Wertmüller, dwadzieścia jeden lat, pięćdziesiąt dziewięć overalla. Kiedyś to chyba był większy potencjał tego zawodnika, jak miał tam lat siedemnaście osiemnaście, ale teraz no niestety chyba nic z tego nie będzie, więc na listę transferową Jessica Ngankam, no to raczej nasza możliwa przyszła gwiazda i on z nami zostanie. Jest też Fro-, Florian Niederlechner, który przyszedł jakoś chyba na początku stycznia do Herthy, jeżeli się nie mylę, ale na pewno w tym oknie transferowym z Augsburga. Więc Florian, no na razie też z nami zostaniesz. Jest Wilfred Kanga, dwadzieścia cztery lata, siedemdziesiąt oceny ogólnej. Na pewno to jest szybki zawodnik. Yy, przyszedł z F C Young Boys Berno. Nie wiem, co z nim zrobić. Chyba, chyba go sprzedamy. Mamy Niederlech-, Niederlechnera, mamy Joveticza i Ngankama. Wolę postawić na Ngankama, a nie na Kangę. Mamy Krzysztofa Piątka, który jest wypożyczony do Salernitany. Mamy również Daishiwana Redana, który jest wypożyczony do F C Utrecht i mamy Luka Wolschlegera, który jest wypożyczony do Rot-Weiss Essen, czyli do Dritte Liga, czyli do trzeciej ligi. No i niech tam będzie. Więc tak prezentuje się nasz zespół. Liczę na wasze propozycje, bo tak naprawdę chyba poza środkiem obrony to nie mamy pozycji, których nie musimy, których po prostu no, musimy wzmocnić, tak? Zobaczmy jeszcze, jak wygląda nasza akademia. No bo mamy tutaj jedną gwiazdę, sześćdziesiąt osiem oceny ogólnej, Emilio Schmidt. Jest to środkowy pomocnik, sześćdziesiąt osiem oceny ogólnej, potencjał siedemdziesiąt cztery dziewięćdziesiąt cztery, więc bardzo wysoki. Mamy też Stefana Tome z Rumunii, Toniego Riveira z Wenezueli, Józefa Czecha z, ze Słowacji i Johannesa Webera z Austrii. Także mają po piętnaście lat ci chłopacy.
Zobaczymy, może coś z nich będzie. Pierwszy raport skauta, zobaczmy, co tutaj mamy przedstawione. Jest Nacho Ferri z Eintrachtu Frankfurt, ale Hiszpanie w tej karierze będą przeze mnie pomijani na pewno. Tim Oermann, Oermann jakoś osiemnaście lat, Bochum. Evandro Borges Sanchez, Luksemburczyk z Borussii Mönchengladbach, Katarczyk raczej nie. Fabio Char- Charodia, kariera włoska już była. Mamy Toma Bischoffa z Hoffenheim, Marvina Obuza z Holstein Kiel, ale on jest wypożyczony. Lukas Petkow z Augsburga, ok. Linus Rosenlücher, ok. Marlon Suliman Mustafa, Austriak z Mainz, Ömer Beyaz, ok. Luke Ichorst z Braunschweigu, Marvin Wanitzek raczej nic konkretnego, Rafael Santos Borre nie i Nicole Giselman z Unionu Berlin to na pewno odpada. Ok, wydaje mi się, na jakie narodowości chciałbym najbardziej popatrzeć. No wiadomo, Niemcy, Austria, Holandia, mogą być Belgowie i Duńczycy, Czesi i Polacy. Wydaje mi się, że na te parę narodowości się zamkniemy. Oczywiście, jeżeli tu mamy na przykład Tousarda z Francji, to on u nas będzie grać, bo to jest Ranieri, to jest zawodnik, który już tutaj jest, my się go specjalnie nie będziemy pozbywać, tak samo jak Ejueke. Chyba że dostaniemy po prostu dobre oferty transferowe, no to wtedy pomyślimy co do jakichś potencjalnych transferów, ale tych zawodników nie będziemy na siłę wypychać. Ja będę chciał nimi grać, no przede wszystkim też musimy na czymś tutaj budować, mieć jakąś bazę, ale gdzieś na te właśnie narodowości takie popularne, jeżeli chodzi o Niemcy, czy o zawodników ściąganych do Niemiec, no to Polska, Czechy, to jest na pewno z takich innych niż niemieckojęzyczne kraje, właśnie narodowości. Oczywiście Niemcy, Austriacy, Szwajcarzy, Belgowie, Holendrzy i Duńczycy. Ewentualnie jeszcze może Szwedzi, ale no to zobaczymy, jak w praniu wyjdzie. Na pewno odpadają Bałkany w tej karierze, całe południe, czyli Włochy, Hiszpania, Portugalia, Grecja, Turko, Turcy ewentualnie tak, z racji no na bardzo dużą mniejszość turecką w Niemczech. No ale dobra, ustawmy sobie ten zespół też jakoś początkowo. Wydaje mi się, że Ngankam, Lukebakio i Ejuke może to być dobry zestaw na start i Schmidt na środek pola, Tousart na S P D, Kempf, Rogel, nie, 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 Marton, Dardai. No i tu mamy dwóch z lewą nogą zawodników, zobaczcie to koledzy, moi drodzy, moi widzowie, asystenci, no bo też jesteście jednak moimi asystentami, że tutaj <laughs> wygląda to ciekawie, jeżeli o to chodzi. Yy, prosi się w sumie, żeby grać trójką z tyłu, czyli Dardajem, Kempfem i naszym trzecim Geśterem.
Jest to też jakieś rozwiązanie. No zobaczymy, ja to też sobie poza odcinkiem poukładam, ale no mniej więcej to się tak prezentuje. Luke Bacchio zawsze może być na napastnika przerobiony. Richter na S P O, na lewe skrzydło, na prawe skrzydło, to jest zawodnik na pewno warty uwagi. Także tutaj Mittelstädt jeszcze na lewą obronę, na prawą. No prawa obrona chyba to jest największa nasza dziura. No i środek pola, tak? No bo mamy samego Schmida, odejdzie Suat Serdar, Szunić to też nie jest zawodnik, którego ja chciałbym stawiać za wszelką cenę, zwłaszcza że on jest wypożyczony do nas. No ale dobra, no też musimy wiedzieć, jaki mamy budżet. Budżet mamy czterdzieści cztery miliony, czyli bardzo dobry. Widać, że tutaj pan Lars Windhorst troszkę groszem sypnął. Ale dobra, wytyczne dla skautów też tutaj ustawimy. Dowolny, obiecująca, ok, może być. Dowolny członek podstawowej jedenastki. Tu bym edytował tą wytyczną na bramkarza dowolnego. Lewa obrona, członek podstawowej jedenastki. Weź, bez tego członka, bo to różnie wyszukuje. Dowolna obiecująca pozycja to może zostać. Prawa obrona też dowolnie. No i środkowy pomocnik. Gdzie tu jest środkowy pomocnik? Też dowolnie. I tutaj wydaje mi się, że w ogóle będzie miszmasz, tylko żeby zawodnikom się kończył kontrakt. No bo na pewno będziemy musieli sobie też yy, szukać zawodników bez klubu. No i myślę, że jeszcze warte analizy są nasze cele, nasze zadania na ten sezon. Rozwój młodzieży, ściągnij do szkółki juniorów zawodników grających na każdej pozycji, ok. Wymagamy uzyskania trzech zwycięstw w meczach pucharowych, czyli w meczach D F B Pokal. A tu mamy środek tabeli w Bundesligi, jedną ósmą D F B Pokal, jak najbardziej do zrealizowania i utrzymać wzrost wynagrodzeń piłkarzy poniżej piętnastu procent. Nie wiem, jak może być wzrost poniżej piętnastu procent, bo to tam delikatnie byśmy musieli im tylko podpisać te kontrakty. No na pewno nie chciałbym, żeby tu jacyś starzy zawodnicy do nas przychodzili. Jacyś bardzo wiekowi. Zobaczmy też, ile zawodnicy najwięcej zarabiają, no bo to też jest ważne. Najwięcej zarabia Jovetic, trzydzieści dwa tysiące. I patrząc pod tym kątem, to Jovetic na pewno powinien wylecieć, <laughs> jeżeli chodzi o pensję, albo po prostu z niej zjechać, to nie powinien tyle zarabiać. Potem jest Piątek i Serdar, Boetius, Niederlechner. No możecie sami widzieć, że zawodnicy, którzy są przeciętni, bardzo duże pieniądze zarabiają w Hercie, a z kolei ci tacy lepsi, czy też bardzo młodzi z potencjałem zarabiają niewielkie pieniądze stosunkowo, tak? Więc to też zwróćcie na to uwagę. No i bardzo liczę na wasze propozycje, no bo to też jest wasza kariera przecież, także cóż, to by było chyba na tyle. Taki wstępniak na pewno bardzo przydatny. No i cóż, czekam na wasze propozycje, także do usłyszenia, cześć!